Byłem dzisiaj w tej restauracji z takim zamiarem, żeby po prostu porozmawiać z kelnerką i zapytać się, jak się czuje, a przede wszystkim po prostu przeprosić za, za moje zachowanie, które było po prostu mega słabe i nie na miejscu. Niestety nie spotkałem się z nią, nie było jej w pracy dzisiaj, ale na pewno tego tak nie zostawię. Chcę z nią porozmawiać, chcę ją przeprosić po prostu na żywo, bo wiem, że takie przeprosiny na Instastory, jakbym teraz powiedział przepraszam was i kelnerkę, nic by nie znaczyły. Chcę zrobić to po prostu na żywo, prosto w twarz, tak jak miałem po prostu odwagę e, jej powiedzieć takie w sumie nieempatyczne i w ogóle niemiłe rzeczy. Żałuję, strasznie żałuję, że potraktowałem ją jako pracownika, a nie jako po prostu ludzką osobę, człowieka z emocjami, gdzie powinienem po prostu mieć na uwadze, mówiąc takie rzeczy, że to może nawet człowieka załamać. Może różnie sobie z tym poradzić i no i to jest właśnie w tym najgorsze, uczucia tej pani dla mnie. Oglądając jedynie ten fragment z tego filmu, wiecie, popatrzyłem na swoje zachowanie i w ogóle na tą całą sytuację z innej perspektywy. I wiecie, pomimo tego, że nie miałem złych intencji i potem rozmowa z panią kelnerką, jak już wychodzili, wychodziliśmy, to już była zupełnie inna, to i tak po prostu to nie powinno być miejsca. Ja nie powinienem w ogóle jej utrudniać życia, pracy i po prostu strasznie, no zabrakło u mnie po prostu empatii w jej stronę, po prostu dobrego zachowania. Podsumowując, nie chcę po prostu się wybielać, czy nie wiem, czy ta kanapka przyszła po dziesięciu minutach, czy po czterdziestu, czy w ogóle nie przyszła. Ja po prostu chciałem was szczerze przeprosić za tą sytuację. Tak szczerze, szczerze przeprosić. Dużo mnie nauczyła, to jest dla mnie duża lekcja, duży liść w twarz po prostu. Chciałbym przeprosić panią kelnerkę tutaj, ale mam nadzieję, że, mm, że uda mi się z nią spotkać, a bardzo bym tego chciał.